Siemaneczko czołgiści, z tej strony Arhenox i dzisiaj nagrywam dla was kolejny odcinek z serii World of Tanks konsole nostalgicznie. I dzisiaj wam pokażę bitewkę na mapie Wyspa na Pacyfiku na czołgu IS, tak, na czołgu IS. I powiem wam, że naprawdę mi się łezka kręci, jak oglądam tą powtóreczkę, bo naprawdę tutaj będzie fajny wynik i to jest naprawdę powtóreczka z roku 2015, jak już był World of Tanks na Xboxa One'a i ten, jak wiadomo, wtedy był tylko World of Tanks na Xboxa One'a i na Xboxa 360. Ja właśnie od Xboxa 360 zaczynałem granie w World of Tanks na Xboxie i teraz właśnie to się stanęło, że gram na Xboxie One, bo po prostu jestem fanem konsoli od Microsoftu i ten, ale teraz to nie będę o tym gadał, bo właśnie ta mapa Wyspa na Pacyfiku, jak dla mnie to jest fajna mapa, ona mogłaby powrócić, bo dla mnie naprawdę ta mapa jest nawet spoko, właśnie jest nawet spoko i powiem wam, że naprawdę ja naprawdę trochę mi szkoda, że Wargaming te mapy usunął, ale oni teraz wiadomo, bo muszą do nowej generacji konsol tam dostosować, ale mam nadzieję, że ta mapa kiedyś powróci do WOTA, mam nadzieję, że powróci, bo naprawdę dla mnie no, fajnie się na niej grało. I powiem wam też to, że w tej bitwie też po prostu będzie ciekawa sytuacja. I dla mnie radzieckie pojazdy naprawdę mają fajne walnięcie, bo linia do ISA 7 naprawdę ma bardzo fajne działa, które walą po 390, po 400, to naprawdę powiem, że ISy mają naprawdę potężne działo po prostu mają i zobaczycie za chwilę potężny strzał, który wysadzi Panterę M10, naprawdę zobaczycie strzał za ponad 815. To naprawdę powiem wam, że naprawdę dla mnie naprawdę to jest to, że naprawdę to tak ten czas minął szybko. Ja pamiętam, co dopiero było premiera WOTA na One, a to już normalnie boom, Pantera M10 zeszła na one shot, no może nie na two shota, ale powiem, że ten czas tak szybko zapieprza. Ja pamiętam dopiero jak grałem WOTA na Xboxie 360, dopiero WOT wychodził na Xboxa One, a to już jest rok 2022. World of Tanks na konsoli już ma, po prostu też jest na nowszych generacjach konsol, a kiedyś jak tam nie było tych nowszych generacji, to nowszą generacją był Xbox One i tam ósmej generacji był Xbox 360, no naprawdę powiem, Że dla mnie to jest nostalgia, patrzę na te powtórki z WOTA na Xboxa 360, jeszcze dzisiaj nagram drugi film tam o mapie Rzeka Perłowa, może tam nie będzie jakiś duży wynik, ale pokażę wam, jak ta mapa wyglądała na Xboxie 360, bo powiem, że no może, bo ta gra kiedyś na Xboxie, jak dla mnie 360, o wiele lepiej wyglądała, bo naprawdę nic się tam wtedy nie zacinało. Ja pamiętam, jak grałem na 360 w 2020 roku, to tam czasami były takie lagi, że ten, no naprawdę dla mnie na Xboxie 360 ta gra tak w okolicy 2015-16 o wiele lepiej wyglądała niż w 2020 roku. Może to było dlatego, że ta konsola już nie domagała, po prostu już nie domagała, bo po prostu już były Xboxy One X, One S i ta konsola już po prostu była przestarzała i tam bo też był tam przestarzały na 360. To dla mnie dobrze, że jest crossplay i Wargaming wycofał po prostu wyłączył serwery World of Tanks na Xboxie 360 i powiem to, że dobrze, że się powtórki zachowały z World of Tanks Xbox 360 na YouTube, to sobie mogę chociaż ponagrywać sobie ten i sobie po prostu pospominać, jak to było za dawnych lat w WOcie na konsoli, bo naprawdę ja wspominam te czasy bardzo dobrze. Te rok, tak przełom 2015-16 roku, bo wtedy ja tam najwięcej grałem w WOTA, to naprawdę powiem, no teraz też gram najwięcej WOTA, ale wtedy to były naprawdę czasy, gdzie jeszcze nie było aż tyle, aż nie było tak dużo czołgów premium, bo teraz jest czołgów premium od zawalenia, to powiem wam, że naprawdę będzie też fajny wynik. Kolega zrobi może, to nie może, ale jak na siódmy tier to zrobi bardzo dobry wynik. To powiem wam, że naprawdę jeżeli chcecie kolejny odcinek serii nostalgicznie World of Tanks konsole, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z komentarzem i powiem wam, że naprawdę mi miło jest nagrywać tą serię nostalgicznie, bo chociaż wtedy mogę sobie pospominać stare czasy, stare dzieje World of Tanks konsole, jak ta gra wyglądała tak 6-7 lat temu, to powiem wam, że naprawdę stawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz pozytywny. Ja się wami będę żegnał. Do usłyszenia czołgiem.